Joyce i jej córka Kelly, która miała zaledwie pięć lat, były bardzo podekscytowane wymarzoną podróżą, ich pierwszą wyprawą do Disneylandu. Już czuły w powietrzu zapach przygody. Kiedy dotarły na lotnisko, miejsce tętniło życiem, pełne ludzi biegnących w różnych kierunkach, ale Joyce i Kelly skupiały się tylko na jednym cieszeniu się wspólnym czasem. Zaczęły spacerować po sklepach, eksplorując wszystko, co mogły. Każda witryna była pełna niesamowitych rzeczy, pluszowych maskotek, kolorowych kubków, breloczków i wielu pamiątek, które na nie czekały. Kelly zachwyciła się misiem, który przypominał jedną z jej ulubionych postaci, i poprosiła mamę, aby go kupiła. Razem śmiały się, robiły zdjęcia, a nawet dzieliły się pyszną przekąską, spoglądając na zegar z niecierpliwością na moment wejścia na pokład. Podróż miała się wkrótce zacząć, a ekscytacja była tak wielka, że czas wydawał się płynąć zbyt wolno. Nim się obejrzały, nadszedł moment, aby udać się do bramki, gotowe na przeżycie magii, jaką Disneyland miał dla nich przygotowaną. Kiedy samolot w końcu wystartował, Kelly była zachwycona uczuciem wznoszenia się coraz wyżej. Patrzyła przez okno, zauroczona, jak świat na dole stawał się coraz mniejszy, aż domy i ulice wyglądały jak zabawki. To było jak unoszenie się w niebie, a ona ledwo mogła uwierzyć, że znajduje się w ogromnym samolocie, lecącym wśród chmur. Ekscytacja była tak wielka, że Kelly z trudem usiedziała na swoim miejscu. Joyce, zauważając radość córki, zaczęła wyjaśniać, co się dzieje. Widzisz, kochanie, samolot ma te wielkie skrzydła, aby mógł latać wysoko. Każda jego część ma ważną funkcję, żebyśmy byli bezpieczni, powiedziała z uśmiechem. Kelly uważnie słuchała, jej oczy błyszczały z ciekawości. A jak on się wznosi, mamo? Dlaczego nie spada? Zapytała z niecierpliwością, chcąc zrozumieć wszystko o samolocie. Joyce uśmiechnęła się i zaczęła opowiadać o potężnych silnikach, które pozwalają samolotowi latać, oraz o pilotach, którzy kontrolują wszystko z wielką starannością. Samolot to jak bardzo duży i silny ptak, a my jesteśmy bezpieczni, bo został zbudowany, żeby latać w ten sposób przez długi czas, wyjaśniła Joyce, pokazując kontrolki, przyciski, światła i monitory przed nimi. Kelly uspokoiła się i coraz bardziej zachwycała tym wszystkim. Przyglądała się szczegółom, próbując sobie wyobrazić, jak to jest być pilotem i sterować samolotem. Podróż sama w sobie była już wielką przygodą, a Kelly nie mogła się doczekać, co jeszcze ją czeka, bo Disneyland był już na horyzoncie. Ale zanim tam dotarły, wiele innych odkryć miało nastąpić podczas lotu. Po czterech godzinach spokojnego lotu wydarzyło się coś niespodziewanego. Niebo, które wcześniej było jasne i piękne, zaczęło wypełniać się ciemnymi, ciężkimi chmurami. Kelly, która była tak podekscytowana podróżą, poczuła, jak samolot zaczyna lekko drżeć. Na początku nie rozumiała, co się dzieje, ale szybko zdała sobie sprawę, że sytuacja staje się poważniejsza.
Turbulencje zaczęły mocno kołysać samolotem, zmuszając wszystkich do trzymania się swoich foteli. Hałas silnego wiatru na zewnątrz stawał się coraz głośniejszy, a światła w kabinie zaczęły migać. Joyce, zaniepokojona, chwyciła dłoń Kelly i próbowała ją uspokoić. Kochanie, nie martw się, to tylko burza. Samolot został zaprojektowany, żeby sobie z tym poradzić, powiedziała, starając się dodać jej otuchy. Jednak wkrótce sytuacja się pogorszyła. Piloci ogłosili, że samolot przechodzi przez silną burzę, a niektóre systemy elektryczne zaczynają zawodzić. Światła zgasły na dobre. Atmosfera zrobiła się napięta. Kelly spojrzała na mamę z szeroko otwartymi oczami i poczuła, jak jej serce bije szybciej. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie przeżyła. Turbulencje nie ustępowały, a nawet stewardzi miały poważne miny, szybko poruszając się, aby upewnić się, że wszyscy są bezpieczni. Uczucie bycia w środku burzy, wysoko w chmurach, było przerażające, ale Joyce zachowała spokój, wyjaśniając, że piloci robią wszystko, aby zapewnić ich bezpieczeństwo. To wkrótce minie, nie martw się, dobrze, powiedziała Joyce, starając się uspokoić córkę, jednocześnie mocno trzymając jej dłoń. Burza wciąż trwała, ale wiedziały, że wkrótce wszystko się uspokoi i lot będzie mógł kontynuować swoją drogę. Pośród tego chaosu na niebie Kelly pragnęła tylko jednego – dotrzeć wreszcie do Disneylandu, choć droga tam była pełna niespodzianek. Dyspros mała Kelly przedzierała się przez wąską przestrzeń. Wszystkie oczy były zwrócone na nią, oczekując z nadzieją, że uda jej się podłączyć kable i przynieść upragnione rozwiązanie. Napięcie w powietrzu było wyczuwalne, a podróż, która miała być wielką przygodą, teraz stała się próbą odwagi dla wszystkich na pokładzie. Podczas gdy wszyscy patrzyli z mieszanką oczekiwania i nerwowości, Kelly spojrzała na swoją mamę, która z oczami pełnymi ufności uśmiechnęła się do niej zachęcająco. Joyce wiedziała, że mimo przerażającej sytuacji jej córka była odważniejsza, niż mogłaby przypuszczać. Dasz radę, Kelly. Wszyscy jesteśmy z tobą, powiedziała, starając się przekazać jak najwięcej pewności siebie. Kelly wzięła głęboki oddech, czując dreszcz w żołądku, ale także świadomość, że robi coś bardzo ważnego. Spojrzała na stewarda, który miał ją poprowadzić do przedziału. Uśmiechnął się i powiedział: będę tuż obok ciebie przez cały czas, dobrze. Będziesz naszą bohaterką. Te słowa sprawiły, że Kelly poczuła się trochę lepiej. Chwyciła latarkę w swoje małe dłonie i, z pomocą stewarda, zaczęła czołgać się przez wąski tunel prowadzący do miejsca. Przedział techniczny był ciemny i ciasny, a świadomość, że jest tam sama, otoczona kablami i sprzętem, sprawiała, że serce Kelly biło szybciej. Ale wiedziała, że nie może się wycofać. Z cichym westchnieniem odwróciła się do rozłączonych przewodów i, używając latarki, aby oświetlić swoją drogę, zaczęła szukać odpowiednich połączeń.
Każdy ruch był ostrożny i precyzyjny, podczas gdy dźwięk turbulencji na zewnątrz wciąż kołysał samolot. W chwili, gdy małe dłonie Kelly dotknęły przewodów i udało jej się połączyć rozłączone elementy, poczucie ulgi ogarnęło wszystkich na pokładzie. Światła w samolocie zaczęły znów migać, a system elektryczny stopniowo wracał do normy. Samolot ożył, a komunikacja z wieżą kontrolną została przywrócona. Kelly, z oczami pełnymi dumy, wyszła z przedziału, czując się jak prawdziwa bohaterka. Joyce, widząc wychodzącą córkę, podbiegła do niej i mocno ją przytuliła. Jesteś niesamowita, Kelly. Zrobiłaś coś, czego wielu dorosłych by nie potrafiło. Jestem z ciebie taka dumna. Mała, z nieśmiałym uśmiechem, odpowiedziała, chciałam tylko pomóc, mamo. I z tym burza zdawała się wreszcie oddalać, a podróż, która zaczęła się pełna niepewności, zmierzała ku spokojniejszemu zakończeniu. W ciasnym i ciemnym przedziale technicznym Kelly stanęła przed wielkim wyzwaniem, ale wiedziała, że nie może się poddać. Napięcie w powietrzu było niemal namacalne, a ona czuła ciężar misji na swoich małych ramionach. Strach był obecny, próbując przejąć kontrolę, ale Kelly wzięła głęboki oddech, przypominając sobie uśmiech mamy i jej słowa zachęty. Jesteś naszą bohaterką, Kelly, mówiła Joyce z pełnym ufności spojrzeniem. Teraz bardziej niż kiedykolwiek Kelly chciała być tą bohaterką. Drugi pilot, będący w kokpicie, prowadził Kelly przez radio. Jego spokojny i stanowczy głos rozbrzmiewał w słuchawkach, które nosiła, kierując ją krok po kroku. Teraz, Kelly, znajdziesz niebieski przewód. Musisz go połączyć z czerwonym kablem. Już prawie jesteś. Nie poddawaj się, mówił, jego uspokajający głos pomagając dziewczynce zachować spokój. Każde słowo było jak lina bezpieczeństwa, a Kelly, mimo ciemności i narastającej presji, postępowała zgodnie z instrukcjami z precyzją. Z latarką oświetlającą drogę Kelly wyciągała swoje małe dłonie, aby dosięgnąć kabli, czując zimny metal na swojej skórze. Wiedziała, że musi wszystko połączyć w odpowiedniej kolejności, w przeciwnym razie samolot nadal mógłby nie działać poprawnie. Dźwięk turbulencji na zewnątrz wydawał się teraz odległy, zastąpiony głosem drugiego pilota, który cierpliwie i jasno kierował dziewczynką. Perfekcyjnie, Kelly. Teraz został już tylko ostatni kabel. Wykonujesz niesamowitą pracę. Każdym kolejnym krokiem Kelly przezwyciężała strach i ciemność, robiąc to, co wydawało się niemożliwe dla kogoś w jej wieku. Jej determinacja rosła i wkrótce udało jej się połączyć ostatni kabel. W momencie, gdy wykonała ostateczne połączenie, światła w samolocie znów zamigały, a następnie ustabilizowały się, a kolektywna ulga rozlała się po kabinie. System elektryczny działał, a komunikacja z wieżą kontrolną została przywrócona. Kiedy wyszła z przedziału, Kelly została przyjęta oklaskami i uśmiechami wszystkich wokół. Joyce czekała tam z otwartymi ramionami, gotowa przytulić córkę.
Wiedziałam, że ci się uda, moja bohaterko, powiedziała, z oczami pełnymi dumy. Kelly uśmiechnęła się nieśmiało, a jej strach zniknął, gdy zdała sobie sprawę, że zrobiła coś wielkiego, stawiając czoła przeciwnościom z odwagą i czystym sercem. Teraz, gdy burza i strach były już za nimi, podróż trwała dalej, a Disney był bliżej niż kiedykolwiek. Podczas gdy wszyscy obserwowali z mieszaniną oczekiwania i zdenerwowania, Kelly spojrzała na swoją mamę, która z oczami pełnymi wiary posłała jej zachęcający uśmiech. Joyce wiedziała, że mimo przerażającej sytuacji jej córka jest odważniejsza, niż mogłaby sobie wyobrazić. Dasz radę, Kelly. Wszyscy na ciebie liczymy, powiedziała, starając się przekazać jak najwięcej pewności siebie. Kelly wzięła głęboki oddech, czując lekkie ukłucie strachu, ale także świadomość, że robi coś bardzo ważnego. Spojrzała na stewarda, który miał ją poprowadzić do przedziału technicznego. Uśmiechnął się do niej i powiedział: będę tuż obok ciebie przez cały czas, dobrze. Jesteś naszą bohaterką. To sprawiło, że Kelly poczuła się trochę lepiej. Chwyciła latarkę swoimi małymi rączkami i, z pomocą stewarda, zaczęła przeciskać się przez wąski tunel prowadzący do celu. Przedział techniczny był ciemny i ciasny, a uczucie bycia tam, samotnie otoczona kablami i sprzętem, przyspieszyło bicie serca dziewczynki. Wiedziała jednak, że nie może się cofnąć. Z małym westchnieniem odwróciła się w stronę rozłączonych kabli i, używając latarki, by oświetlić drogę, zaczęła szukać właściwych połączeń. Każdy ruch był ostrożny i precyzyjny, podczas gdy odgłosy turbulencji na zewnątrz wciąż trzęsły samolotem. W momencie, gdy jej małe dłonie dotknęły kabli i udało jej się połączyć rozłączone części, uczucie ulgi ogarnęło wszystkich na pokładzie. Światła w samolocie zaczęły znowu migać, a system elektryczny stopniowo wracał do działania. Samolot na nowo ożył, a komunikacja z wieżą kontrolną została przywrócona. Kelly, z oczami błyszczącymi dumą, wyszła z przedziału technicznego, czując się jak prawdziwa bohaterka. Joyce, widząc, jak jej córka wychodzi, podbiegła do niej i mocno ją przytuliła. Jesteś niesamowita, Kelly. Zrobiłaś coś, czego wielu dorosłych by nie potrafiło. Jestem z ciebie tak dumna. Powiedziała. Dziewczynka, z nieśmiałym uśmiechem, odpowiedziała. Chciałam tylko pomóc, mamo. I właśnie wtedy burza wydawała się wreszcie oddalać, a podróż, która zaczęła się od niepewności, teraz zmierzała ku spokojnemu końcowi. W ciasnym i ciemnym przedziale technicznym Kelly stanęła przed ogromnym wyzwaniem, ale wiedziała, że nie może się poddać. Napięcie w powietrzu było niemal namacalne, a ona czuła ciężar misji na swoich małych barkach. Strach próbował przejąć kontrolę, ale Kelly wzięła głęboki oddech, przypominając sobie uśmiech mamy i jej słowa otuchy.
Jesteś naszą bohaterką, Kelly, mówiła Joyce z pewnym siebie spojrzeniem. Teraz bardziej niż kiedykolwiek Kelly chciała być tą bohaterką. Kopilot, znajdujący się w kokpicie, prowadził Kelly przez radio. Jego spokojny i stanowczy głos rozbrzmiewał w słuchawkach, które miała na sobie, kierując ją krok po kroku. Teraz, Kelly, znajdziesz niebieski kabel. Musisz go połączyć z czerwonym. Już prawie tam jesteś. Nie poddawaj się, mówił, a jego uspokajający ton pomagał dziewczynce zachować spokój. Każde słowo było jak lina ratunkowa, a Kelly, mimo ciemności i rosnącej presji, dokładnie wykonywała polecenia. Oświetlając latarką drogę, wyciągała swoje małe rączki, by sięgnąć kabli, czując zimny metal pod palcami. Wiedziała, że musi wszystko podłączyć w odpowiedniej kolejności, inaczej samolot mógłby nadal nie działać poprawnie. Dźwięk turbulencji na zewnątrz wydawał się teraz odległy, zastąpiony głosem kopilota, który cierpliwie i jasno ją prowadził. Perfekcyjnie, Kelly. Teraz został już tylko ostatni kabel. Wykonujesz niesamowitą pracę. Z każdym krokiem Kelly przezwyciężała strach i ciemność, robiąc to, co wydawało się niemożliwe dla kogoś w jej wieku. Jej determinacja rosła, aż w końcu udało jej się połączyć ostatni kabel. W chwili, gdy dokonała ostatniego połączenia, światła w samolocie ponownie zamigotały, a w kabinie rozprzestrzeniło się uczucie zbiorowej ulgi. System elektryczny znów działał, a komunikacja z wieżą kontrolną została przywrócona. Gdy Kelly wyszła z przedziału technicznego, została przywitana brawami i uśmiechami wszystkich dookoła. Joyce czekała na nią przy wejściu, z otwartymi ramionami, gotowa ją przytulić. Wiedziałam, że dasz radę, moja bohaterko, powiedziała z oczami pełnymi dumy. Kelly nieśmiało się uśmiechnęła, a jej strach zniknął, gdy zrozumiała, że zrobiła coś wielkiego, stawiając czoła trudnościom z odwagą i czystym sercem. Teraz, z burzą i strachem za sobą, podróż trwała dalej, a Disney był coraz bliżej. W końcu, po chaosie burzy i napięciu panującym na pokładzie, samolot zaczął delikatnie schodzić w kierunku lotniska. Kelly, która nadal siedziała obok swojej mamy, poczuła falę ulgi, widząc światła pasa startowego zbliżające się coraz bardziej. Samolot, teraz całkowicie ustabilizowany, wylądował spokojnie, bez żadnych dalszych incydentów. Dźwięk opon dotykających pasa startowego był jak melodia bezpieczeństwa i radości dla wszystkich na pokładzie. Gdy drzwi samolotu się otworzyły, z zewnątrz dobiegły oklaski i okrzyki radości. Kelly i jej mama wyszły z samolotu, a historia heroicznego czynu Kelly, małej dziewczynki, która uratowała lot, szybko rozeszła się po całym lotnisku. Ludzie zaczęli bić brawo i gratulować dziewczynce, która, choć nieśmiała, nie mogła ukryć uśmiechu dumy.
Zaczynała powoli rozumieć, jak wielkie znaczenie miało to, co zrobiła. Załoga i piloci byli tam, by podziękować jej osobiście, a wkrótce pojawili się też dziennikarze, prosząc o zdjęcia i wysłuchanie historii o tym, jak Kelly połączyła kable w przedziale technicznym. Kelly była nieco onieśmielona całą tą uwagą, ale nie mogła nie poczuć się wyjątkowa, otoczona tyloma pochwałami i gestami wdzięczności. W terminalu ludzie nadal mówili o jej odwadze, a niektórzy pasażerowie, którzy byli na pokładzie, zatrzymywali się, by raz jeszcze jej podziękować. Jesteś naszą bohaterką, Kelly, powiedziała starsza pani z uśmiechem, podczas gdy inni pasażerowie obdarzali ją uściskami i słowami podziwu. Joyce, z oczami pełnymi łez szczęścia, patrzyła na córkę z ogromną dumą, czując wdzięczność za to, że mogła być świadkiem odwagi i niezłomnego ducha Kelly. Ale dla Kelly wszystko to wciąż wydawało się trochę nierealne. Chciała tylko, by wszystko wróciło do normy, a w głębi duszy nie mogła się doczekać, by zobaczyć zamki Disneya i przeżyć magię, która na nią czekała. Wiedziała jednak, że ta podróż stała się czymś znacznie bardziej znaczącym. Nie była już tylko małą dziewczynką jadącą do Disneya. Była bohaterką, a jej historia zostanie zapamiętana przez wszystkich, którzy byli na pokładzie tego lotu. Po spokojnym lądowaniu i niekończących się oklaskach Kelly i Joyce zostały powitane w terminalu przez przedstawiciela linii lotniczej. Mężczyzna uśmiechał się, ale jego oczy błyszczały z emocji, gdy patrzył na Kelly. Wiemy, że to ty byłaś prawdziwą bohaterką tej podróży, Kelly, powiedział, kucając, by zrównać się wzrostem z dziewczynką. Dlatego, w uznaniu twojej odwagi i bohaterstwa, mamy dla ciebie i twojej mamy bardzo wyjątkową niespodziankę. Joyce, która wciąż próbowała przetworzyć wszystko, co się wydarzyło, spojrzała z ciekawością na przedstawiciela. Kontynuował. W ramach podziękowania za uratowanie wszystkich na pokładzie oferujemy wam darmowe bilety lotnicze na cały rok. To znaczy, że możecie podróżować w dowolne miejsce na świecie bez żadnych kosztów. Kelly otworzyła szeroko oczy, zaskoczona tą propozycją. Nigdy nie przypuszczała, że po tym wszystkim, co się wydarzyło, otrzyma tak niesamowitą nagrodę. Naprawdę? Zapytała, a jej twarz rozjaśnił ogromny uśmiech. Możemy polecieć gdziekolwiek. Przedstawiciel uśmiechnął się jeszcze szerzej i skinął głową. Tak, gdziekolwiek. I chcemy, byś wiedziała, jak bardzo jesteśmy wdzięczni za twoją odwagę. Dziś uratowałaś życie wielu ludzi, Kelly, i to zasługuje na prawdziwą nagrodę. Joyce spojrzała na córkę, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co słyszy. Była tak dumna, że nie wiedziała, co powiedzieć. Ja, ja nie wiem, co powiedzieć. To niesamowite.
Powiedziała z drżącym głosem. Kelly, wciąż oszołomiona, spojrzała na mamę i z błyskiem w oczach odpowiedziała. Więc teraz możemy jeździć do Disneya co roku, mamo. Mama zaśmiała się, mocno przytulając Kelly. Wiesz, że możemy. I myślę, że będziemy robić tę podróż wiele razy, bo zasługujesz na to wszystko i jeszcze więcej. I tak, odwaga Kelly została nagrodzona w sposób niezapomniany. Gdy wszyscy wokół nadal bili brawo dziewczynce, Joyce i Kelly spojrzały na siebie i wiedziały, że choć ta podróż była już wielką nagrodą, prawdziwym prezentem będzie pamięć o tym wyjątkowym momencie, pełnym odwagi, miłości i wdzięczności. Ich przygoda w Disneyu dopiero się zaczynała, ale historia bohaterki lotu na zawsze pozostanie w ich sercach. Po całym dramacie związanym z lotem w końcu nadszedł długo wyczekiwany moment – przyjazd do Disneylandu. Mimo strachu i napięcia, które przeżyły, Joyce i Kelly były zdeterminowane, aby w pełni cieszyć się tą podróżą. Wiedziały, że teraz, bardziej niż kiedykolwiek, Disney stanie się doświadczeniem pełnym magii i niezapomnianych chwil. Po wyjściu z lotniska Kelly spojrzała na swoją mamę z szerokim uśmiechem, a jej oczy błyszczały z podekscytowania. Mamo, jesteśmy w Disneylandzie! Zawołała, podskakując z radości. Mama, odwzajemniając uśmiech, delikatnie ścisnęła jej rękę. Tak, i teraz wykorzystamy każdą chwilę, bo naprawdę na to zasługujesz. W kolejnych dniach obie całkowicie zanurzyły się w magicznym świecie Disneya. Spacerowały po parkach, zwiedzały zamki, zachwycały się postaciami i próbowały wszystkich przysmaków, jakie miejsce miało do zaoferowania. Najbardziej wyjątkowe było jednak patrzenie na Kelly, której oczy pełne były podziwu i zachwytu, jakby każda chwila była częścią bajki. Dziewczynka czuła się, jakby była częścią samego parku, a magia wydawała się bardziej prawdziwa niż kiedykolwiek. Joyce natomiast czuła ogromną wdzięczność, że mogła być tam z Kelly i dzielić z nią te wyjątkowe chwile. Mimo wszystkiego, co przeszły, podróż do Disneya była nagrodą, której obie potrzebowały. Każdy śmiech Kelly, każde zdjęcie zrobione przed zamkami i każda nowa atrakcja, którą odkrywały razem, stawały się cennymi wspomnieniami, pełnymi radości i przezwyciężenia trudności. Problemy z lotu wydawały się odległe, niemal jakby były częścią innego świata. Teraz liczyło się tylko to, co naprawdę ważne. Czas spędzony razem jako matka i córka, tworzenie szczęśliwych wspomnień i widok, jak Kelly zmienia się w prawdziwą bohaterkę. Lekcje odwagi i wytrwałości były obecne w każdym zakątku Disneylandu, a Joyce wiedziała, że te wspomnienia staną się wieczne. Choć przygoda zaczęła się od wielkiego strachu, na końcu pozostała podróż pełna magii, miłości i przezwyciężenia przeciwności.
Joyce i Kelly zrozumiały, że prawdziwa magia Disneya nie kryje się jedynie w zamkach i postaciach, ale w sile więzi, którą dzieliły, oraz w niezwykłych wspomnieniach, które razem tworzyły. Historia Kelly szybko się rozeszła, a mała bohaterka stała się źródłem inspiracji dla wielu osób. Jej odwaga w chwili skrajnej trudności poruszyła serca wszystkich, którzy usłyszeli, co zrobiła na pokładzie tego samolotu. Choć była taka mała, Kelly udowodniła, że odwaga nie ma wieku, a nawet najmniejsze osoby mogą dokonywać wielkich rzeczy, gdy wymaga tego sytuacja. W kolejnych tygodniach historia Kelly była szeroko opowiadana w mediach. Pojawiała się w programach telewizyjnych, była wywiadowana przez dziennikarzy, a gdy pytano ją o jej odwagę, odpowiadała z nieśmiałym uśmiechem i pełna pokory: chciałam tylko pomóc. Nie do końca rozumiała jeszcze wielkość swoich czynów, ale wszyscy wokół widzieli w niej coś wyjątkowego. Jej prostota i odwaga stały się lekcją życia dla wielu, pokazując, że w trudnych chwilach można być odważnym, nawet gdy okoliczności wydają się przytłaczające. Kelly stała się przykładem wytrwałości dla innych dzieci i dorosłych. Jej historia inspirowała ludzi, by wierzyć w siebie, stawiać czoła wyzwaniom z determinacją, niezależnie od tego, czy są one małe, czy duże. W wielu domach Kelly była postrzegana jako prawdziwa bohaterka, przypomnienie, że siła płynie z wnętrza i że w chwilach kryzysu każdy ma moc, by coś zmienić, bez względu na wiek czy rozmiar. Dla Joyce widok córki, która była doceniana za swoją odwagę, był transformującym doświadczeniem. Wiedziała, że Kelly, poza tym, że była jej ukochaną córką, stała się również źródłem inspiracji dla świata. Razem nauczyły się, że prawdziwa siła pochodzi z wnętrza, a odwaga nie musi być czymś wielkim i widocznym, aby była potężna. Czasem prosty akt dobroci i determinacji może uratować życie i zmienić bieg historii. Kelly nigdy nie wyobrażała sobie, że jej małe działanie może mieć tak duży wpływ. Ale patrząc wstecz, wiedziała, że w tamtym momencie zrobiła coś więcej niż tylko uratowanie lotu. Pokazała wszystkim, że z odwagą nawet najmniejsi mogą dokonać niesamowitych czynów i zmieniać świat wokół siebie.